Dzień dobry. Drugi dzień naszego pobytu. Palma de Mallorca. Miejscowość Silot. Hotel Mariant Park. Wybieramy się do jaskiń Caves autobusem. Pierwszy raz w sumie. Przejedziemy tą trasą, tak jak mówię, autobusem, kasując bilety i płacąc kartą bankomatową. Zobaczymy, jak to działa. Pokażę Wam, jak to działa w praktyce, bo w żadnym filmie nigdy i nigdzie u nikogo tego nie widziałem. Sprawdzimy po mapach Google, jak to wszystko pracuje, czy to działa, czy nie zabłądzimy. Ale pierwsze sygnały prowadzą dobrze. Z hotelu w lewo do przystanku Bus Station w Savines, przystanek Savines 1, numer tam 11, coś tam, coś tam. Sprawdziłem w recepcji, z panem porozmawiałem i mówi, że tylko ten numer i ten przystanek dowiezie nas do Caves, do jaskiń, smoczych jaskiń. Idziemy do przystaneczku. Tak się podróżuje w Hiszpanii. Autobusy. Widać, że dosyć komfortowe, nowe. Jest to wszystko zadbane. Bez obaw można jeździć. Jedziemy autobusem 424. Zgodnie z nawigacją w Google. I odjeżdżamy za dosłownie chwilę. Nawigację mamy 10:17. Zobaczymy, czy zgodnie z czasem będziemy wyjeżdżać. I mamy nasz autobus, jedziemy do jaskiń. 2. Pomału, pomału, 3. 4, ok. Jedziemy do Caves autobusikiem. Bardzo przyjemnie, klima działa. Wygodnie. Bilety skasowane. Jedziemy dalej.
Chociaż bilety się sprawdziły, że skasowaliśmy dobrze i bez problemu. <laughs> Nie tak jak przystanek. Nieoznakowany albo oznakowany zupełnie inaczej. Widzimy się za chwilę. A pociąg jedzie do tego tam. Do jaskiń. I jedziemy sobie według nawigacji. Na razie prowadzi dobrze. Bezbłędnie, nie gubi się. Niebieski punkcik pokazuje nam 36 minut do celu. Także jedziemy. Czytnik kart, jak wchodzimy do autobusu, kasujemy i tu obok mamy drugi czytnik kart, jak wychodzimy i kończymy jazdę. Czyli mamy dwa czytniki, jeden na wejście, jeden na wyjście. Dla wszystkich, którzy nie wiedzą albo się obawiają, wszystko działa sprawnie. I powoli dojeżdżamy do celu. Jaskinie Cuevas. Jak w Polsce? A. Travel Drach. I tu mamy przystaneczek. Mamy się, kupimy. I tyle. U góry nad napisem Cuevas del Drach są cyfry 10, 11, 12 i tak dalej. Na żółto. Okazuje się, że to są godziny wejść. Czyli możecie sobie zobaczyć, o której są wejścia, czyli co godzinę praktycznie zbiera się grupa i się generalnie wchodzi. A teraz czekamy, bo mamy 10:30, mamy bilet na 11, także pół godziny do wejścia. I w lewo 200 metrów do jaskiń. 200 metrów od kas do jaskiń.
Cykady. Słychać? Parkingi dookoła, także można sobie samochodem przyjechać, zaparkować. Dużo miejsca. Myślę sobie jedno, że w godzinach porannych o tej 10, jak przyjechaliśmy po 10, praktycznie 10:30, jest mniej ludzi. Także sugeruję przyjechać wcześniej, nie w godzinach popołudniowych, tylko w godzinach porannych. Jest znacznie, znacznie mniej ludzi, przynajmniej na tą chwilę tak to wygląda. A przed nami też piękne widoki. Super. Za mną widok, skąd przyszliśmy, a dookoła 360 wygląda to tak. Za mną ubikacja, toalety. Coś można kupić, zjeść. Dalej za mną piękny widok na klify. Dalej wejście do jaskiń. Na razie zamknięte. Są przedzielone takimi łańcuchami, żeby nikt nie wchodził. Jest godzina 10:30, wejście mamy na 11. Także jeszcze chwilę, pół godziny i wchodzimy. Mam nadzieję, że nie będzie dużej grupy, że nie będzie tłoczno i spokojnie. Pięknie cykady cykają, posłuchajcie. I toalety mamy, tak jak mówiłem, przed wejściem do jaskiń. Można skorzystać. Za nami ograniczenia, czego nie wolno robić w jaskiniach. Połączone stalaktyty stalaktytami. Proszę bardzo.
Teraz czekamy sobie na łódkę, która nas przewiezie na drugą stronę. Jak można zauważyć, ludzi w jednej grupie, w jednej godzinie jest dosyć sporo. Nie wiem, z 200, z 250 osób. Zobaczcie sobie sami. I wszystkich najprawdopodobniej przetransportują tymi łódkami trzema, czterema na drugą stronę. I pewnie będzie koniec, nie wiem, zobaczymy. Słuchaliśmy muzyki ważnej. Nie nagrywałem z racji szacunku, bo prosili i informowali, żeby nie nagrywać. Ale piękna akustyka. Miło się słuchało. Teraz idziemy przepłynąć się łódką.
If you see a pony gently down the stream, if you see a don't gently down the stream. If you see a polar bear.
I przyjechaliśmy na drugi brzeg. Udajemy się do wyjścia. Koniec zwiedzania. Myślę, że było warto tych pieniędzy. Przepłynęliśmy się łódką, posłuchaliśmy muzyki. Także ja polecam wszystkim. Woda mniej słona niż w Morzu Balearskim. Spróbowałem. Wychodzimy oczywiście drugą stroną niż wyszliśmy. Piwko po koncercie. Należy się. Zrób. Zaraz dalsza część trasy. Z jaskiń Caves ruszamy do Cala Anguila, Cala Mendia. Jedziemy się wykąpać. Jest to stosunkowo blisko, czyli możemy dojechać na te plaże, zatoki autobusem. Jest to około 15 minut jazdy. Także taką trasę sobie obraliśmy. Idziemy to zobaczyć, jak wygląda, z którego przystanku odjedziemy. Zaraz wam wszystko pokażę.
Idziemy na kolejny przystanek, czyli okazuje się, że z tych przystanków, na których wysiedliśmy, na tym przystanku, w którym wysiedliśmy, nie odjedziemy na plażę i za zatoki. Musimy iść do kolejnego przystanku, bus station, i stamtąd najprawdopodobniej, jak nawigacja pokazuje, numerem 427 autobusem pojedziemy do Cala Anguila, Cala Mendia, te zatoki koło siebie, trzy zatoki i Cala Mos. Autobusik Cala Mendia 427, zgodnie z nawigacją. 4 osoby, 4 razy odbijamy. I jedziemy wykąpać się do Cala Mendia. Podróżujemy sobie niebieskim znacznikiem po czerwonej linii. Prowadzi dosyć dobrze. Zobaczymy, jak na przystanku, gdzie mamy wysiąść i jak daleko na pieszo przejść. 3, 4, ok, let's go! Idziemy teraz zgodnie z nawigacją do Playa de Cala Mendia. Na plażę, na zatokę piękną. Autobusikiem na początku nie chciało odbijać wysiadki, nie wiadomo dlaczego, ale po chwili zaskoczyło i zarejestrowało nam koniec podróży. Wysiedliśmy i teraz sobie maszerujemy na plażę Cala del Mendia. Zatoka piękna, zobaczymy, jakie widoki, czy rzeczywiście tak pięknie jak na zdjęciach. Idziemy, jak nawigacja pokazuje. Zobaczymy, czy dojdziemy, ale widzę, że raczej tak. Trochę chłodu, trochę cienia i widać już piękną zatokę. Nasze miejsce. Dojechaliśmy, da się, autobusem. <laughs> Powiem szczerze, że ładnie tu. Przyjemnie. Ulica porośnięta roślinnością.
I co najważniejsze, idziemy miejscem ocienionym. Nie ma skwaru i fajnie się idzie. Po drodze mamy reklamę Cala Anguila w lewo i mamy piękną plażę. Już widać klif, słychać morze. Super. Gorąco jest, powiem szczerze. I cykady walczą. Pięknie no. Cala Anguila. Idziemy się wykąpać, odpocząć, ale cieszymy się, że dotarliśmy. Pięknie. Jedz sobie, jedz. Nagroda za dotarcie. Dwa browarki. Nagroda za dotarcie. Po browarku. Ale polskiego jeszcze nie ma, zobaczcie.
Ja ci powiem.
Zamówiliśmy rybę, frytki i ośmiornicę. I dwa piwka. Tak to wygląda cenowo. Kuneczek 46 euro. Only. Ale warto, smacznie, polecam. Restaurację na plaży. Cala Anguila. Popływać.
No, perché c'è sporco.
O, zimna! Ale fale potężne. Super. A ciężko! Tu trochę <laughs> głęboko, ale tu już jest fajnie. Okej. Ale pociągło nas masakra. Dawaj tu! Dawaj, płyń!
Szczęśliwi, wykąpani. Wracamy na kolejną plażę. Idziemy na kolejną plażę. Drugą. Na tym zakończymy najprawdopodobniej nasz dzień. I później do hotelu. Ale widoki naprawdę pięknie. Zobaczcie sami. Woda lazu. Super. Podoba mi się, jak w raju. Tak, profilówkę zrobimy. Drogi się krzyżują. Z plaży na plażę. Zobaczcie sami. Idziemy w kolejne miejsce. Kolejną plażę. Zatokę. Nasze plaże. Cala Mendia, Cala Anguila. Pięknie. Podoba mi się. Ładnie. Zadowoleni z małym wypadkiem, ale wracamy. Tak jak znaki pokazują. Mieliśmy przystanek do naszej miejscowości Silop. Z dwoma przesiadkami oczywiście, ale myślę, że dojedziemy. Także na dzień dzisiejszy kończymy trasę. Mam nadzieję, że spokojnie dojedziemy i dzień spędzimy w hotelu. Najważniejsze dwie plaże zaliczone. Cala Mendia, Cala Anguila i wracamy. Czekamy na autobus.
Wyświetla nam się dana miejscowość, gdzie jedziemy, jak jedziemy u góry na czerwono. Numer linii autobusu 427. O, pokazuje właśnie gdzie w mall my będziemy teraz wysiadać. Przesiadać się do kolejnego autobusu, czyli jedziemy do Silot. I zaraz wysiadamy, pokazuje już następna stacja Mall, Porto Cristo. Za chwileczkę wysiadamy, odbijemy tylko sobie kartą, zapłacimy i już dojeżdżamy do przystanku. Porto Cristo! I wysiedliśmy sobie z autobusiku. Czekamy na kolejny. Tym razem już nas zawiezie do naszego hotelu. Okazuje się, że mamy godzinkę czasu do kolejnego autobusu i idziemy sobie do restauracji jakieś piwko wypić, Coca-Colę i poczekamy na autobus. Tak siedzimy sobie na piwku i stwierdziliśmy, że w tym transporcie komunikacji miejskiej jest dobrym rozwiązaniem płatność kartą. Szybko, sprawnie i na temat, kierowca się nie męczy. Są czytniki, płacisz przy wejściu, przy wyjściu jest zakończenie twojego kursu i to jest fajne. Jedyny mankament, na którym trochę się tutaj żeśmy denerwowali, spędziliśmy trochę czasu, to <laughs> znaleźć przystanek, z którego, gdzie, jaki autobus odjeżdża. Nie jest to takie proste, ale też nie jest nie wiadomo jak kosmicznie trudne. Poruszaliśmy się głównie mapą Google i patrzyliśmy na nią przede wszystkim i tylko ją mieliśmy zainstalowaną w telefonie i na podstawie jej jeździliśmy. W autobusie klima, bardzo wygodnie, przyjemnie. Można podróżować. I wracamy do hotelu.
Wysiedliśmy z autobusu. Maszerujemy sobie teraz 500 metrów do naszego hotelu. Nie wiem, czy mogliśmy wysiąść trochę dalej i byśmy byli bliżej naszego hotelu, ale okej, już nie ma co tam wymyślać. Można się kawałek też przejść, według nawigacji oczywiście, mapy Google. Przejdziemy się, zwiedzimy troszkę miasto. Nie ma w ogóle o czym mówić. Także wyjazd uważam za udany. Zwiedziliśmy dwie plaże, Cala Mandia i Cala Anguila. Piękne zatoki. Najważniejsze, że można tam dojechać autobusem. Nie trzeba brać taksówki bądź wypożyczać samochodu. Po prostu dojeżdżasz na miejsce, kąpiesz się, wypijesz sobie piwko, nie martwisz się o auto, gdzie zaparkować, i tak dalej, i tak dalej. Ja polecam takie wyjazdy. Oczywiście angielskiego troszkę warto znać. No jak ktoś zna hiszpański, no to jeszcze lepiej, bo tak ułatwia to podróżowanie i to bardzo. Człowiek nie czuje się tak skrępowany i zawsze gdzieś tam się porozumie, dogada po tym angielsku. Także kierujemy się w stronę hotelu Mariant Park. Jeszcze troszkę dnia przed nami. O, proszę bardzo, jak świętują. Zobaczcie. I idziemy do hoteliku naszego. Na plaży jak byliśmy, weszłem do wody tak jak teraz, w kapeluszu i w okularach. I oczywiście kapelusz zwiało, fala zwiała <laughs> i kapelusz zginął. Na szczęście gdzieś wypłynął na brzeg. Ktoś znalazł i powiesił na fladze. Także ten kapelusz, który mam z Albanii, pamiątka, został odzyskany. A już się martwiłem, że nie odzyskam go i został zagubiony. Także szczęśliwie wszystko się zakończyło.